czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Godzina czwarta dziesięć rano. Bałtyk, około dwudziestu czterech kilometrów od wybrzeża wyspy Rügen. Prom Jan Heweliusz przewoził sześćdziesiąt cztery osoby i czterdzieści dziewięć ciężarówek. Wiatr około stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Fale do siedmiu metrów wysokości. Prom zaczął przechylać się na lewą burtę. Kapitan Andrzej Ułasiewicz wydał rozkaz opuszczenia jednostki. Zaledwie godzinę później, około piątej dwanaście, Jan Heweliusz przewrócił się i zatonął. pięćdziesiąt pięć osób zginęło. Ale ta historia nie zaczęła się w sztormie. Zaczęła się szesnaście lat wcześniej, w norweskiej stoczni, gdzie ktoś popełnił błąd. I wszyscy o tym wiedzieli. Kaseta czterysta cztery przedstawia pływająca trumna. Jan Heweliusz został zbudowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w stoczni Trosvik Verksted w Brevik w Norwegii dla polskich linii oceanicznych. Początkowo nosił nazwę Gedania i pływał jako prom kolejowo-samochodowy. Miała to być nowoczesna jednostka, stal, aluminium, rampy dla wagonów kolejowych, ale już podczas budowy coś idzie nie tak. Centrum ciężkości to punkt, w którym statek zachowuje równowagę. Za wysoko – wywrócenie, za nisko – tonie. W Heweliuszu punkt ten był przesunięty.
Przy zwodowaniu kadłub lekko osiadał na lewą burtę. Inżynier mówił, że wyrówna się po załadunku.
Nie wyrównał się. Statek Gedania zmienił nazwę na Jan Heweliusz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, po przebudowie i przeniesieniu do eksploatacji przez Polską Żeglugę Bałtycką. Pierwszy rejs. Wagony kolejowe wjeżdżają na pokład. Prom przechyla się o około osiem stopni. Mechanik zgłasza problem. Raport. Jednostka spełnia normy, nikt nie wykonał pełnych testów stabilności. Bo wtedy trzeba by przyznać, że coś jest nie tak. Heweliusz pływa przez siedem lat. Świnoujście Ystad. Przechyły powtarzają się, zwłaszcza przy załadunku z lewej burty. Załoga przyzwyczaja się.
On się zawsze trochę kładł, ale wracał do pionu, zawsze wracał.
Do czasu.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. Pożar w górnych partiach promu. Ogień uszkadza pokład ładunkowy i część nadbudówki. Prom wraca do stoczni. Remont trwa cztery miesiące. Uszkodzone fragmenty konstrukcji zalewają sześćdziesięcioma tonami betonu. Beton miał wzmocnić pokład. W praktyce podniósł środek ciężkości statku. A kiedy środek ciężkości idzie w górę, stabilność idzie w dół. Po remoncie inżynier rekomenduje testy stabilności. W dokumentach widnieje odpowiedź: brak potrzeby. Ktoś bowiem uznał, że beton to nie problem. Heweliusz wraca do służby. Ale coś się zmieniło. Pompy balastowe działają dziwnie. Metalowe ściany wydają odgłosy, jakby coś przesuwało się w środku kadłuba. Marynarze żartują. Ten statek ma własne tętno. Ale nikt nie śmieje się głośno, bo wszyscy czują, że coś jest nie tak. trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Zima. Silny niż nad Bałtykiem. Sztorm ostrzegawczy. Wiatr do dwunastu w skali Beauforta. Prom Jan Heweliusz stoi w Świnoujściu. Na pokładzie sześćdziesiąt cztery osoby. Załoga, kierowcy ciężarówek, obsługa. Załadowano czterdzieści dziewięć tirów z towarem. Kapitan Andrzej Ułasiewicz ma wątpliwości. Warunki są graniczne, ale rozkład rejsów nieubłagany. O godzinie dwudziestej trzeciej prom wychodzi z portu. Kierunek Ystad, Szwecja. Na morzu wiatr rośnie. O północy trzydzieści metrów na sekundę. Fale sięgają od pięciu do sześciu metrów. Temperatura powietrza minus pięć. Około trzeciej nad ranem Heweliusz zaczyna mieć kłopoty z przechyłem. Załoga walczy pompami balastowymi. Ładunek zaczyna się przesuwać. Niektóre ciężarówki zrywają mocowania. O czwartej dziesięć przechył osiąga trzydzieści stopni. Kapitan nadaje sygnał Mayday. Służby ratunkowe w Niemczech i Polsce przyjmują wezwanie. Wiatr osiąga sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Fale zalewają pokład. Prom traci napęd. O czwartej trzydzieści pięć Jan Heweliusz kładzie się całkowicie na burtę. Ludzie próbują opuścić jednostkę w lodowatej wodzie. O piątej dwanaście kadłub przewraca się dnem do góry.
I tonie. Wrak osiada na dnie Bałtyku, dwadzieścia siedem metrów pod powierzchnią, około dziesięciu mil morskich od wyspy Rugia. Z sześćdziesięciu czterech osób przeżyło tylko dziewięć. Po katastrofie rusza śledztwo Izby Morskiej w Szczecinie. Trwa trzy lata. Oficjalnie ma ustalić przyczyny. Nieoficjalnie ma chronić tych, którzy pozwolili temu statkowi wypłynąć. Od początku widać kierunek. Wina sztormu, wina Bałtyku, wina załogi. Ale raporty techniczne mówią coś innego. Błędy konstrukcyjne, trwały przechył, uszkodzone komory po pożarze. Prom był niestabilny już w momencie wypłynięcia. Mimo to końcowy wniosek brzmi: utrata stateczności w wyniku silnych fal. Trzy lata później sprawę zamyka pieczęć, zatwierdzono, a dokumenty znikają w archiwach. Dopiero po latach sąd w Strasburgu uznaje, że śledztwo prowadzone było nierzetelnie, ale wtedy było już za późno. Nowe fakty i spekulacje pojawiają się dopiero po wszystkim. Niejasne zapisy ładunku, zaginione strony akt, nurkowie mówiący o śladach, których nie ma w raportach. Niektóre z tych historii brzmią jak spiski, ale przy Heweliuszu granica między tajemnicą a prawdą zawsze była wyjątkowo cienka. Z czasem zaczynają wypływać nowe tropy. Nie w raportach, tylko w rozmowach. W portowych barach, w archiwach. Wśród tych, którzy wiedzieli za dużo. Mówi się, że Heweliusz przewoził coś więcej niż ciężarówki. Nieoficjalne ładunki. Wojskowe skrzynie bez dokumentów. Podczas śledztwa kilka stron manifestu zniknęło. Ktoś je wyjął. Pojawiają się też pogłoski o przemycie broni. Świadkowie mówią o wojskowych, którzy przychodzili do portu po katastrofie, zanim jeszcze zaczęto wyławiać ciała. Dlaczego służby informacyjne interesowały się wrakiem bardziej niż marynarka? Dlaczego nikt nie próbował go wydobyć, choć mógłby wyjaśnić tak wiele? Wśród nurków krążą opowieści o dziwnych znaleziskach, zdeformowanych częściach ciał, metalowych odłamkach, ślady, które mogły wskazywać na eksplozję na pokładzie. Oficjalna wersja mówi, to śruby innego statku, przepływającego zbyt blisko.
Ale tamtej załogi nigdy nie przesłuchano. Co próbowano ukryć? Władza zawsze chroni siebie, nigdy obywateli. Kilka tygodni po katastrofie. Szwedzka policja zatrzymuje grupę nielegalnych imigrantów z Europy Wschodniej. Podczas przesłuchań pojawia się jedno słowo – prom. Twierdzą, że wypłynęli z Polski, ze Świnoujścia, za pieniądze, przez ludzi, którzy mieli dostęp do portu i list pasażerów. W raportach pojawia się nazwa Heweliusz. Śledczy w Szwecji wysłali zapytanie do strony polskiej. Odpowiedzi nigdy nie otrzymali. Akta sprawy zniknęły z archiwum w Malmö w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. W Polsce ten wątek nigdy nie został podjęty. Nie ma wzmianki w aktach Izby Morskiej. Nie ma raportów, nie ma nazwisk. Czy na pokładzie było więcej ludzi niż podano oficjalnie? Czy ktoś ich ukrywał w ładowni? A może coś miało zniknąć razem z nimi? Bałtyk nie oddaje swoich tajemnic. A Jan Heweliusz pozostaje jednym z nich. Wrak, który miał zatonąć raz, a tonie za każdym razem, gdy ktoś próbuje odkopać prawdę.